Stalin powierza chemikowi Grigoriowi Marianowskiemu zadanie stworzenia idealnego sposobu zabijania: cichego, niewykrywalnego i możliwego do zaprzeczenia. Marianowski testuje trucizny, narkotyki, środki psychotropowe takie jak cyjanek sodu czy kurara. Do badań wykorzystuje więźniów z Gułagów i niemieckich jeńców. Wystarczy jego jedno polecenie. Podaje im trucizny i mierzy czas śmierci. Szybko zyskuje miano Doktora Śmierci. Chroni go zmowa milczenia i tajemnicy. David Duchowny, Archiwum Tajemnic, nowy program w środę o 21 tylko na History Channel.